Witajcie moje kochane. Dzisiaj miały być niedzielne na żywo, no ale ja jestem w końcu w Grecji, na Krecie, no i przez pół dnia nie było internetu, po prostu żadnego. Więc widocznie tak miało być, że mam dla Was nagrać, a kiedy będzie internet, to po prostu to puszczę. Bo jestem tutaj z moimi boginkami na tygodniowych warsztatach. Popatrzcie, właściwie cała ta plaża tutaj prawie, że dla nas. Tam taki malutki pensjonacik, także dziko, cudownie. Dzisiaj słońce pali, więc ja dzisiaj kapelusz i okulary. Nie będę Wam patrzeć w oczy. I pojawiają się oczywiście przeróżne tematy mega ważne na tych warsztatach. I pomyślałam, że ten jeden jest tak ważny, że od razu go dzisiaj dla Was nagram. A mianowicie takie zdanie nam się pojawiło na warsztatach, bo mówiłyśmy o granicach, o tym, że jest lęk przed nowym związkiem, jest lęk przed relacjami z ludźmi, przed bliskością, no i różne inne lęki. I lęk, że ludzie nie uszanują moich granic. No ale później jak zaczęłyśmy rozmawiać głębiej, to okazało się, że tak naprawdę boimy się, że ktoś nie uszanuje naszych granic, tylko my ich wcale nie stawiamy. Czyli zobaczcie, dopóki jesteśmy w dziecku, boimy się pewnych rzeczy, boimy się, że ktoś nas zrani i nie widzimy, że jako dorosłe, bo tego doświadczyłyśmy jako dziewczynki, tak? Dziecko nie ma granic, dziecko jest zależne, dziecko jest zależne od opiekunów, rodziców. I najczęściej oni nie szanują granic, przekraczają je, zresztą dziecko nie może ich nawet nazwać, tak? Czyli jakby szacunek do dziecka, do jego potrzeb, granic najczęściej nie miał miejsca. W związku z tym my się uczymy, że my nie mamy granic, my się uczymy i zostawiamy odpowiedzialność za zadbanie o te granice innym i w ogóle nie bierzemy w tym sprawczości. I pojawiło się takie zdanie, że poczucie, to jest mega ważne dziewczyny, poczucie bezpieczeństwa bierze się z umiejętności mówienia nie. Ha! Czyli ja nie nabędę poczucia bezpieczeństwa wtedy, kiedy ludzie będą mnie szanować, kiedy będą się ze mną cackać, kiedy będą się ze mną jak ze zgniłym jajkiem obchodzić, kiedy będą omijać moje rany, zranienia. Zresztą to jest w ogóle niemożliwe. No ale załóżmy, że teoretycznie jest to możliwe. Ja i tak nie będę się czuła bezpieczna z jednego prostego powodu, że ja nie dbam, nie stawiam granic, nie artykułuję ich, nie wyrażam mojego nie. No bo zobacz, jeżeli ja się boję na przykład, że ktoś mnie zrani, to kto ma władzę nade mną?
Komu ja oddaję władzę? No oczywiście tej drugiej osobie. I to jest absolutnie z dziecka, no bo dziecko nic nie może zrobić. Ktoś go nadużyje, ktoś go zrani, ktoś zdepcze jego godność. Dziecko nic nie może zrobić. Zresztą często dziewczyny używają takiego bardzo dla mnie mocnego słowa upokorzenie. Ktoś mnie upokorzył. Ja sobie tak myślę i zresztą często pytam, jak drugiego dorosłego człowieka można upokorzyć? Przecież my mamy swoją sprawczość, my możemy zareagować, my możemy się zabrać z raniącej sytuacji. Ale my, zobaczcie, od razu w przedbiegach, nie, ja się boję bliskości, ja się boję zranienia, ja się boję rozmawiać z obcymi ludźmi, bo ktoś przekroczy moje granice. A gdzie ty jesteś wtedy? Gdzie ty, dorosła, wtedy jesteś? Bo najczęściej chodzi niestety o to, że my wysyłamy dziecko do relacji z ludźmi, no a dziecko się boi. Dziecko się boi, że ktoś coś zrobi, powie, będzie agresywny, będzie przemocowy, będzie czegoś chciał. I dziecko się tego boi. Chciałabym, żebyś to bardzo mocno poczuła, żebyście to poczuły, że to dziecko się boi. No bo przecież jeżeli spojrzymy z pozycji dorosłej, to przecież nikt mnie do niczego nie może zmusić. I nie mówię tu oczywiście o jakichś sytuacjach przemocowych, gdzie jest jakieś przekraczanie prawa, że ktoś nas nadużywa w taki sposób już ewidentny, tak? Mówię o normalnych życiowych sytuacjach. Jeżeli ja gdzieś nie chcę być, to wychodzę. Jeżeli ja czegoś nie chcę, mówię nie. I stąd płynie nasze poczucie bezpieczeństwa, a nie z tego, że świat mi to da, inni ludzie mi to dadzą. I widziałam, że dla części dziewczyn to było takie wow. Czyli jeżeli ja sobie dam prawo, no idź. Jeżeli ja sobie dam prawo, no idź ode mnie. Jakaś osa, czy co to jest? Jeżeli ja dam sobie prawo, jeżeli ja poczuję, że przecież ja zawsze mogę wyjść, postawić granice, nie zgodzić się, to czego ja mam się bać? To zobaczcie, ważne, żebyście to złapały. Dziecko boi się nadużycia, bo dziecko nie ma sprawczości i jest zależne. Dorosła czuje i wie, że to od niej zależy, na ile pozwoli drugiej osobie. Czyli nasz lęk przed bliskością, przed relacjami bierze się z tego, że nie ma dorosłej. Bo dorosła wie, że sobie poradzi, że jeżeli będę przy sobie, jeżeli poczuję, że ktoś gdzieś, że przekracza mnie, nadużywa, że gdzieś ja czuję się niekomfortowo, to ja to zakomunikuję Powiem, że się nie zgadzam, a jeżeli ktoś tego nie uszanuje, odetnę się na przykład. A my w ogóle tak jakbyśmy nie widziały swojej części, jakbyśmy nie widziały tego, że to przecież ja mam sprawczość. To ja decyduję, z kim chcę rozmawiać. To ja decyduję, co chcę dla kogoś zrobić lub nie zrobić. To ja decyduję, gdzie chcę z kimś pójść, co chcę robić i tak dalej, i tak dalej. A my tak bardzo jesteśmy w dziecku, że my w ogóle tego nie widzimy. Czujesz to? Że to przecież poczucie bezpieczeństwa bierze się z tego, że ja umiem o siebie zadbać, a nie z tego, że ktoś mi coś da. Że ktoś sprawi, że ja się poczuję bezpiecznie. No bo ja przy nim się czuję bezpiecznie, albo przy nim nie czuję się bezpiecznie. Ty masz się ze sobą czuć bezpiecznie. Masz mieć zestaw narzędzi, przekonań, masz mieć taki mental, który ci mówi, to ode mnie zależy, na ile ja pozwolę. To ode mnie zależy, czy ja wyartykułuję, gdzie jest moja granica. A my oddajemy tak leciutko sprawczość. No bo ja się boję. Ja się boję relacji z ludźmi, bo oni mnie skrzywdzą, albo nadużyją, albo z relacji z mężczyznami. I znowu pytam, gdzie ty jesteś? Kto o tym decyduje, że ktoś cię nadużyje? Dziecko nie może zdecydować. No ale gdzie jest dorosła, która decyduje, z tym człowiekiem chce się spotkać, w tym miejscu chce się spotkać. Nie narażam się na niebezpieczne sytuacje, nie narażam się na sytuacje, w których czuję dyskomfort. To jest tak proste, dziewczyny. Więc zapamiętaj sobie to zdanie. Moje poczucie bezpieczeństwa bierze się, płynie z umiejętności postawienia granic, z umiejętności mówienia nie. I tak oczywiście też. I to jest kolejny program z dzieciństwa, który, o Jezus, nie ukuło, który nieuzdrowiony będzie nas załatwiał dzisiaj po prostu na cacy. Czyli jeżeli w dzieciństwie ja nie byłam szanowana, albo ty nie byłaś szanowana, jeżeli w dzieciństwie nie byłyśmy szanowane, że miałyśmy prawo powiedzieć nie, że miałyśmy prawo powiedzieć, że coś nam się nie podoba, czy czegoś nie chcemy, rodzice to szanowali, tylko ja nie znam takich osób, no ale może ktoś taki jest, to my wtedy nie mamy problemu dzisiaj z postawieniem granic. Natomiast jeżeli w dzieciństwie nasze granice były notorycznie przekraczane, wszyscy wiedzieli lepiej, czego my chcemy, czego potrzebujemy, nikt się nie liczył z naszym zdaniem, nikt nas nie pytał, to dzisiaj skutkuje to tym, że my boimy się wchodzić w relacje z ludźmi, bo będziemy nadużyte.
Tylko nie widzimy kompletnie tego, że trochę okoliczności się zmieniły, że dziś jesteśmy pełnoletnie, tak mniemam. Jesteśmy pełnoletnie, możemy decydować, możemy podejmować swoje decyzje, możemy mówić nie. I od tego zależy, czy czujemy się bezpiecznie. Nie z innymi ludźmi, tylko ze sobą. Jeżeli twoja wewnętrzna dziewczynka, która była wiele razy przekroczona, nadużyta, nieważna, jeżeli twoja wewnętrzna dziewczynka uczy się ufać dorosłej, że ona będzie umiała powiedzieć nie, że ona stanie za nią, że ona powie nie zgadzam się, że ona powie nie podoba mi się, jak się do mnie odnosisz, że ona powie nie zgadzam się, jak tak do mnie mówisz, albo nie zgadzam się tego zrobić, nie chcę tego zrobić, bo to nie jest moje, bo to jest nadużycie, bo to jest manipulacja. I wtedy zaczynasz się czuć bezpieczna ze sobą. Często też słyszę, jak kobiety mówią, ja nie ufam mężczyznom. A sobie ufasz? Sobie ufasz, że zawsze siebie ochronisz? Ufasz sobie, że zawsze staniesz po swojej stronie, wyartykułujesz swoje dobitne nie? Ufasz sobie? Bo to tu, w tym zaufaniu do siebie jest poczucie bezpieczeństwa. Ty nie masz ufać innym. Ty nie masz ufać, że ktoś cię nie zrani, ktoś cię nie nadużyje. Ty masz zaufać sobie, że się na to nie zgodzisz, że postawisz, powiesz zdecydowane stop, zaopiekujesz się sobą. I o tym będziemy mówić na najnowszych warsztatach czerwcowych, że mamy w życiu dwa problemy, matkę i ojca. I będziemy mówić o konkretnych programach z dzieciństwa, które dziś nas utupiają. Czyli jak byłam niewidzialna, jestem dziś Zosią Samosią, która jest ze wszystkim sama, musi sobie poradzić. Jak byłam nieszanowana, to dzisiaj nie umiem uszanować siebie i postawić granice. Jeżeli byłam wpędzana w poczucie winy jako dziecko, dziś dalej można mną świetnie manipulować poczuciem winy i tak dalej, i tak dalej. O tym są te warsztaty. Bo każdy twój schemat działania dziś, który powoduje twoje cierpienie, jest z tamtego czasu. Każdy. Także serdecznie zapraszam. Pod tym filmikiem jest link do tych warsztatów. To są warsztaty 3-tygodniowe, warsztaty online na zamkniętej grupie, 3 głębokie spotkania z medytacjami, ćwiczenia i przez 3 tygodnie ja jestem na grupie, odpowiadam na każde pytanie, także możesz korzystać ze mnie w pełni, bo jeśli nie staniesz do tego, jeśli nie staniesz do swoich niszczących przekonań, strategii przetrwania, mechanizmów, reakcji, przekonań, To twoje relacje dorosłe dziś będą wyglądały tak, jak twoje relacje z dzieciństwa. Czyli mogą być pełne bólu, pełne samotności, pełne odrzucenia, pełne poczucia nieważności. I nie dlatego, że inni ludzie są źli dla ciebie i cię krzywdzą, tylko dlatego, że wchodzisz w relację z poziomu dziecka. Więc serdecznie zapraszam, bo tak naprawdę dotyczy to właściwie chyba nas wszystkich. Buziaki.